Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
A z nami właśnie, nie wiem, czy smutny, czy bardziej wychillowany Adam Niedźwiedź po remisowym pojedynku. Jak się czujesz?
No zmęczony strasznie. No nie, że jestem załamany, ale na pewno ciężko jest przełknąć tą trzecią rundę. Wypompowałem się i no kolejna lekcja. Mogę się tylko cieszyć, że jest to lekcja, która nie jest okraszona dodatkową porażką w rekordzie i no trzeba wrócić i jeszcze mocniej zapierniczać.
Bardzo się siłowałeś w drugiej rundzie tym trójkątem nogami. Chciałeś tam dopiąć, potem, czy, nie wiem, czy była druga, czy pierwsza, ale wiem, że potem wpiąłeś haki, próbowałeś iść po kimurkę. Czy to cię tak spompowało, że faktycznie po prostu brak kondycji w trzeciej wyszło? Co było powodem tego?
Wiecie co, no nie mam pojęcia. Na pewno wiem, że już w pierwszej rundzie przypiąłem mocno. Nie wiem, to tak wszystko jakoś działa, że jak wyląduję w tym parterze, to w jiu-jitsu wychodzę i chcę za wszelką cenę zgnieść. Tam mam też trochę więcej czasu, mam 8-10 minut i jestem do tych dystansów mega przyzwyczajony. Tamte ręce wytrzymują, no tylko tu tam mnie nikt nie podnosi i za dużo wydaje mi się po prostu tych nawyków w jiu-jitsu. Nie wiem, czy nie odpuszczę sobie. No, muszę to siąść na spokojnie w domu, bo nie wiem, czy po prostu nie odpuścić jiu-jitsu i tych startów na chwilę, bo jak widać sam skill w jiu-jitsu na poziomie MMA w KSW może czasami nie wystarczyć.
No właśnie, jak to jest, bo podszedł Tomek Bronder w szatni do Mameda, u Mameda i podszedł do mnie, powiedział, że nawet nie będę mówił, jakich słów użył, ale robicie na treningach stójkę. Idzie ta stójka, ona wychodzi i przychodzi walka, idziesz do brazylijskiego jiu-jitsu. Skąd to są te nawyki po prostu?
No tak, no to jest z nawyki. Mam nawyk jak, nie wiem, jakaś kurde małpa jebana i chwytam się wszystkiego, czego popadnie w tej walce. Naprawdę, ja trenuję więcej stójki niż parteru i jeżdżę po klubach i każdy jest... No i
Ty, ja robiłem rozgrzewkę, myślałem, że ty wygrałeś, kurwa, byku. Kurwa, przepraszam.
no, nic się nie dzieje, Romuś.
Powinien wygrać ten gość, kurwa. Ja pierdolę. Jeszcze dużo roboty przed nami wszystkimi, nie przejmuj się, nawet jak wygraliśmy.
Nie, Romuś. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. To tobie gratuluję.
Nie przerywam.
No, tak powinienem walczyć. No, tak jak mówię, fajnie, że ludzie z jiu-jitsu się trzymają razem. Sorry, zgubiłem pytanie.
No także stójka wychodzi podczas treningu.
Aha, no naprawdę bardzo dobrze się tam bije, ale nie wiem, no wchodzę do klatki, jest jakiś kurde impuls w głowie i się zamieniam w gościa z jiu-jitsu, nie?
A czy to była najdziwniejsza runda w twojej karierze? Bo w internetach już piszą, że to była najdziwniejsza runda w tym roku na KSW. Ta trzecia.
To fajnie, że dostarczałem najdziwniejszej rundy w KSW. Nie? Nie wiem, no wiem, że mogę być szczery, że jak byłem gdzieś tam pierwszy raz na tej ziemi i po prostu widziałem go podwójnie, mówię, wstanę do góry, zostanę znokautowany. Miałem cały czas w głowie, że wygrałem na pewno dwie pierwsze rundy i nie wiem, no tam się po prostu czułem bezpieczny, nie wiem, ktoś może powiedzieć, że nie dałem walki, ale też nie dbam o swoje zdrowie, no nie chciałem wejść do góry i zostać znokautowany ciężkim nokautem, bo czułem, że po prostu moje ciało odmawia mi posłuszeństwa, nie wiem, może to czas na to, żeby pozbierać do zdrowia do kupy. Cały czas od 2 lat jestem zarażony bakterią gronkowca, mam ją cały czas w oku. Tak naprawdę tamten cały rok zwalałem na to i nie trenowałem, tak naprawdę nie mogłem, ale byłem mocno załamany. Od tego roku powiedziałem sobie, że nie ma co zwalać na to oko, zamontowali mi rurkę i zrobiłem wszystko, żeby ten rok był jak najlepszy sportowo, osiągnąłem wiele, ale tak jak mówię, no, może to też czas zaleczyć to oko, bo tego zdrowia może zabraknąć na poziom KSW, a nie, na pewno nie jestem w tej organizacji, żeby dawać takie walki, bo chcę dostarczać lepszych emocji i pokazywać, że jiu-jitsu kills, no.
A jak ty skomentujesz werdykt? Bo on jest, no, był dosyć szeroko komentowany. Ja nie widzę tutaj kontrowersji, ale były głosy takie, że ty w sumie którąś z rund tobie też można było zapisać na twoją korzyść w stosunku 10 do 8.
Znaczy, kurde, no nie wiem, no mam być szczery, no ja trzecią zawalczyłem całym serduchem, no nie wiem, czy niosła mnie tu publika, nie wiem, chęć po prostu wygrania tej walki, dowiezienia, że tak powiem, tego werdyktu na swoją korzyść, ale jak tam stałem, to czułem, że to będzie remis. No dwie moje za mało było ciosów w tych pierwszych dwóch chyba, żeby, albo jakiegoś tam mocnego łokcia, żeby on też gdzieś tam no pokazał, że też odczuł jakieś moje ciosy. No, to, że on harczał tam z dwa razy po ciśnięciu barkiem, to tak naprawdę ja słyszałem tylko ja i może sędzia, nie? To no, to no, sorry.
Adam, skoro jesteśmy przy werdykcie, jak zareagowałeś na publiczność, na to, że gwizdali? Uważałeś, że to jest odnośnie werdyktu, odnośnie tego, co się wydarzyło w tej trzeciej rundzie? No jak ty na to patrzysz?
Nie wiem, no na co gwizdali? No jak gwizdali na mnie, no to mogę tylko przeprosić i powiedzieć, że dałem, że zrobię wszystko, żeby już nigdy nie było najdziwniejszej rundy w historii KSW. Czy gwizdali na werdykt? No nie wiem, no na pewno wiem, że był tam duży sektor za mną, około 200 ludzi i może część z tych ludzi gwizdała właśnie, bo się nie zgadzała z tym werdyktem. No Nie wiem, no ciężko mi to jest powiedzieć, byś musiał całą tą publikę tu na teraz nam, wiesz, wywiady wziąć, nie?
No, chciałem tak poznać twoją opinię po prostu na ten temat.
No nie wiem, no ja... No po prostu czułem, że na wszystko gwiżdżą, no nie wiem, no tak.
Okej.
Początkowo miałeś się zmierzyć z Ionem Surdu, który tutaj przychodził i mi powiedział tak. Adam to mnie powinien pocałować w tą chorą nogę, że ze mną nie zawalczył, bo bym go zniszczył. Możesz to skomentować?
No nie będę komentować, no dużo gadał, ja nie wypadłem. To też nie jest łatwa sytuacja, żeby do zgoła innego przeciwnika wyjść. Wydaje mi się, że jak on by został wywrócony na glebę, to by się to skończyło w pierwszej rundzie.
Okej, no dziękujemy ci bardzo, Adam. Cześć.
Dzięki.